Dzień dobry, kochani. Ja często zadaję sobie w moim życiu pytanie, na co tracę moją energię? Wszystko jest energią. Energią są pieniądze, energią są nasze siły witalne, czyli nasze zdrowie, siła naszych mięśni, nasze emocje, nasze myśli, przedmioty, które nas otaczają, ludzie, którzy nas otaczają, nasze zadania, które mamy spełnić, nasze oczekiwania, nasze hobbies, wszystko jest energią. Jeżeli chcemy coś przepięknego wytworzyć, coś przepięknego wykreować, potrzebujemy na to energię. Jeżeli mamy na przykład mało pieniędzy i mało sił fizycznych, to pewnie nie możemy sobie kupić żadnego mieszkania. Ale jeżeli mamy dużo pieniędzy, dużo wiedzy, dużo fizycznej siły, możemy sobie wybudować przepiękny dom z przepięknymi meblami i z przepięknym wyposażeniem. To tylko jedna forma, w jaki sposób możemy naszą energię kreować. A więc, aby kreować piękne rzeczy w życiu, musimy mieć dużo energii. A co za tym idzie, musimy się zastanowić nad jednym faktem. Na co tą energię tracimy? Czy tracimy ją na kupowaniu na przykład jedzenia, które później wyrzucamy, a my sami wiemy, sami wiemy, jak dużo wyrzucamy jedzenia. Zapalając światło i nie używając tego światła, chociaż nikt w pomieszczeniach nie jest, nikogo nie ma w pomieszczeniach, na kupowaniu przedmiotów, których nigdy nikt nie używa, które tylko trzeba przesuwać z miejsca na miejsce i które naprawdę zagracają, muszę tak powiedzieć, zaśmiecają nasze, nasze otoczenie. A może tracimy naszą energię na kłótnie z ludźmi, a może tracimy naszą energię na zajmowanie się szyb-, polowaniem na szybką dopaminę, jak paleniem papierosów czy piciem alkoholu. A może tracimy naszą energię na po prostu leżeniu i to nie jest takie leżeniu na tapczanie, gdzie naprawdę świadomie odpoczywamy, tylko na przykład zajmujemy się jakimiś drążącymi nas myślami. Jest bardzo dużo rzeczy, punktów w naszym życiu, kiedy możemy sobie spojrzeć na nie i popatrzeć, gdzie tracimy naszą energię. Jednym z moich ulubionych takich punktów są po prostu nasze śmieci. Możemy sobie spojrzeć do naszych koszy na śmieci i zobaczyć, ile energii w nich ląduje. Jedzenia, które wyrzuciliśmy, bo je niepotrzebnie kupiliśmy. Jakichś opakowań po jakichś tam rzeczach, które kupiliśmy bez sensu, których i tak, i tak nikt nie używa. A może wyrzucamy na pół zużyte buteleczki po szamponach, czy na pół zużyte tylko tubki po paście do zębów. Jest tego bardzo dużo. Albo właśnie zajmujemy się plotkami. Zajmujemy się plotkami, zamiast rozmawiać z ludźmi na inne piękne rzeczy. Gdzie tracimy naszą energię? Musimy te dziurki, przez które przechodzi nasza energia, pozamykać. Wtedy będziemy mieć jej więcej. Na piękne kreacje życiowe.